Język, którym literatura stara się mówić o erotyce, to jest chyba jedno z najtrudniejszych zadań, przed jakimi staje pisarz. Najczęściej pokazujemy tę alternatywę albo wulgarnie, czy medycznie, albo infantylnie, a wydaje mi się, że problem leży zupełnie gdzie indziej. Problem polega na tym, że rzeczywistość erotyki jest rzeczywistością bezsłowną. Mamy zmysły, mamy dotyk, mamy spojrzenia, mamy gesty i w życiu erotycznym bardzo rzadko używamy słów. Jeżeli używamy, to należą one do bardzo prywatnego języka, który ujawniony w powieści staje się śmieszny. Więc pisarz za każdym razem musi wymyślić język, który ominie te wszystkie rafy. Starałem się coś takiego zrobić w cudzych słowach, ale nie potrafię ocenić, czy mi się udało. Myślę, że najważniejsze potrawy w moim życiu nigdy nie jadłem. Znam ją tylko z opowieści. To jest opowieść mojego ojca z bankietu, w którym nie brałem udziału, gdzie w latach osiemdziesiątych, kiedy w Polsce jeszcze nic nie było i przyprawy, jagnięcina, te wszystkie rzeczy były niedostępne, ojciec jadł pieczoną jagnięcinę doprawioną bliskowschodnimi przyprawami, ponieważ była to obrona do pracy doktorskiej doktoranta, który pochodził z Iraku. Opowieści mojego ojca o tej jagnięcinie są dla mnie tak ważne, że przez lata próbowałem wyobrazić sobie ten smak. Szukałem go w restauracjach, szukałem go w kuchni, kiedy sam gotowałem. Ta jagnięcina, której nigdy nie jadłem, jest najważniejszą potrawą w moim życiu. Od lat próbuję odkryć w Krakowie miasto śródziemnomorskie. Szukam i nazywam go poprzez powieści. W Chochołach Kraków był Wenecją, był Sarajewem, był Dubrownikiem i paroma jeszcze innymi miastami. Ale koniec końców myślę, że Kraków jest Krakowem. Czuję się w nim dobrze, czuję się w nim jak w mieście trochę włoskim, trochę bałkańskim, trochę austro-węgierskim, ale myślę, że on jest na tyle swoisty, że nie chciałbym tego porównywać jakoś do tych miast, z których każdy ma własny charakter. Więc tutaj y, jestem wobec tego zupełnie bezradny. Myślę, że nie potrafiłbym zdecydować się, jaką jedną książkę zabrać na bezludną wyspę, więc mój pomysł jest taki, że wyrzucam zestaw do przetrwania i zabieram całą półkę Faulknera. Odkryłem Faulknera niedawno i mógłbym czytać jego powieści do końca życia, więc wydaje mi się, że to jest dobry pomysł na bezludną wyspę. Zanim w cudzych słowach oddałem komukolwiek głos, postanowiłem zabrać go Benedyktowi. Postanowiłem, że Benedykt nie wypowie ani jednego słowa o sobie samym. A więc najpierw zabrałem mu głos, a potem dałem go innym. Fascynujące jest dla mnie to, jak różnie patrzymy na tą samą osobę, jak inni on, inaczej o niej opowiada ojciec, inaczej przyjaciel, inaczej kobieta, która go kochała. Dopiero z tych opowieści składa się jakaś całość. Benedykt opowiedziany jest tylko w cudzych słowach, żaden nie pochodzi od niego. A nawet jak jest cytowany, to ten cytat jest przefiltrowany przez wspomnienia i dramaty, które łączyły narratora z samym Benedyktem. Dopiero te cudze słowa dają nam jakąś całość, ale wydaje mi się, że Benedykt i tak się wymyka.